W Polsce stanu wojennego spotykamy się już tradycyjnie, aby złożyć hołd poległym, pomordowanym w okresie stanu wojennego. Ksiądz proboszcz mówił o 10 tysiącach osób internowanych. Z Ostrołęki było to 40 osób. W trakcie stanu wojennego śmierć poniosło, szacuje się, około 100 osób. Dziękuję Państwu wszystkim za przybycie. Jest mi niezmiernie miło. Poczty sztandarowe z elektrowni w Ostrołęce, OPWiK-u, Ostrołęckie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji oraz poczet sztandarowy z spółdzielni Piątnica, Zakład Produkcyjny w Ostrołęce. Bardzo mi miło. Witam także wszystkich Państwa, którzy zechcieli tutaj przyjść pod ten krzyż. Widzę starych działaczy Solidarności. Tak z przyjemnością chcę powiedzieć, że pierwszy raz zaszczycił nas swoją obecnością pan Jan Nasiadka, dawny działacz Solidarności. Pokazuję tutaj ręką. Panie Janie, niech pan pokaże. Pan Jan odwiedził mnie około miesiąc temu i był trochę zaskoczony, że my tu w Ostrołęce istniejemy. Pan mieszka na co dzień, Nasiadka mieszka na co dzień w Szczytnie. Dziękujemy Państwu wszystkim za obecność. Zapraszamy po tym spotkaniu do Wyższej Szkoły SAP, Wyższa Szkoła Administracji Publicznej w Ostrołęce na spotkanie opłatkowe. I jeszcze chciałem powiedzieć, że w pierwszą rocznicę śmierci naszego infułata, księdza Zygmunta Żukowskiego, 21 grudnia, za 8 dni, w czwartek, o godzinie 7 rano odbędzie się jakby w rocznicę śmierci pierwsza msza święta, taka wspomnieniowa, zamówiona przez Solidarność. W tym roku się trochę spóźniliśmy, od przyszłego roku będzie to na godzinę 18. I mam nadzieję, że taka tradycja się wytworzy, że nie tylko będziemy organizować tę mszę święte w 31 sierpnia, 13 grudnia, ale także 21 grudnia w intencji naszego infułata. Bardzo dziękuję księżom celebransom, szczególnie tutaj księdzu proboszczowi Wiesławowi Białczakowi, który także pojedzie z nami na spotkania opłatkowe. Zapraszam wszystkich Państwa, kto ma życzenie, także do psa. Czy ktoś?
Na zakończenie pomódlmy się za wszystkie ofiary stanu wojennego. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.